Cześć, słuchajcie. Dostaję tak często tego typu pytanie, że uznałem, że muszę nagrać na ten temat wideo, rozwiać pewne wątpliwości. Przede wszystkim o co tu chodzi? Krystian napisał wiadomość na temat tego, że startuje z Ansible, zaczyna naukę i teraz tak napisał: kurs ok, tylko patrząc na oferty pracy trzeba minimum 2 lata doświadczenia, żeby zdobyć pracę. I twierdzi, że ogłoszeń jest mało, więc może ktoś ma szerszą wiedzę w tym temacie. Ja mam na pewno szerszą wiedzę, zatem mogę opisać, wyjaśnić, jak to wygląda. Przede wszystkim warto się zastanowić, jakie masz doświadczenie, bo jeżeli widzisz, że w ogłoszeniu jest informacja o tym, że wymagane jest doświadczenie dwuletnie, to teraz pytanie, czy to jest doświadczenie dwuletnie w IT? I druga sprawa, czy to jest doświadczenie wymagane z Ansible, czyli musisz mieć przynajmniej te 2 lata pracy z Ansible. Jeżeli ogólnie w IT potrzebujesz 2 lat doświadczenia, no to jeżeli przejdziesz ten kurs, nabędziesz tą wiedzę, fundamenty administracji zarządzania Ansible, to jak najbardziej powinno Ci wystarczyć. Natomiast tu jest jeszcze ważna rzecz, bo jeżeli dopiero startujesz z IT i chcesz w tym momencie wejść w Ansible, no to to nie będzie dobry pomysł, dlatego że żeby znać Ansible, to musisz jeszcze znać się na czymś innym. Niezależnie od tego, czy będziesz używał w tym momencie Ansible do automatyzacji serwerami Windowsowymi, czy Linuxowymi, czy może urządzenia sieciowe, a może chcesz automatyzować chmury, to ważne jest to, żebyś jednak znał ten element, który jest pod automatyzacją, bo jednak automatyzację wykorzystujemy do tego, żeby coś automatyzować. Zatem jeżeli chcemy coś automatyzować, chcemy usprawnić swoją produktywność, lepiej zarządzać danym zasobem, to przede wszystkim musisz ten zasób dobrze znać, wiedzieć, jak on działa, wiedzieć, jak wykonać ręcznie konfigurację, zanim zabierzesz się za automatyzację. Zatem to jest jedna sprawa. Poza tym, żeby była jasność, to, że przejdziesz kurs, to ci nigdy nie zagwarantuje tego, że znajdziesz pracę. Ja wiem, niektórzy tak promują swoje kursy, twierdząc, że jeżeli zapiszesz się na dane szkolenie, to masz gwarantowaną pracę. Według mnie to jest bzdura. Okej, może ci to pomóc, ale nigdy gwarancji nie masz, bo sam kurs, jeżeli go tylko, można powiedzieć, liźniesz, prześlizgniesz się przez ten kurs, czyli obejrzysz wideo, obejrzysz materiały i nic z tym nie zrobisz, to ci nic nie da. Ważne jest to, żebyś miał praktykę, żebyś w praktyce nauczył się wykorzystywać tą wiedzę i tym samym też, jeżeli zaczniesz brać udział w moim szkoleniu, podpalisz wszystkie materiały, wszystkie lekcje, będziesz przechodził po kolei materiały wideo, to ważne jest to, żebyś jednocześnie też przechodził te wszystkie zagadnienia, czyli Idealnie jest, jak odpalasz wideo i w tym samym czasie wykonujesz też te wszystkie zadania sam, które Ci pokazuję w ramach wideo, a najlepiej jeszcze modyfikujesz te polecenia, które ja robię. Przykładowo, jeżeli gdzieś pokazuję, jak zautomatyzować serwer z Apache'em albo z Zabbixem, to Ty uznajesz, że będziesz robił coś innego. Nie robisz w 100% tego, co ja pokazuję, tylko modyfikujesz te ćwiczenia, czyli przykładowo uznajesz, że będziesz automatyzował bazę danych i wtedy masz najlepszą, można powiedzieć, że najwięcej wyciągasz wtedy z tego szkolenia. Zatem to jest jedna sprawa. I natomiast tak, jeżeli dopiero zaczynasz z IT, to to, co bym Ci sugerował, jeżeli chcesz uczestniczyć w tym szkoleniu Ansible, to najpierw zacznij od innej strony. Zachęcam Cię do tego, żebyś na przykład nabrał wiedzę z administracji Linuxami. Linuxy, serwery. Prawdopodobnie w czerwcu wystartujemy z nową edycją szkolenia administracja serwerami Linux. Zatem jeżeli w tym momencie jeszcze nie zapisałeś się na to szkolenie, to warto się zastanowić najpierw nad tym Linuxem, a dopiero być może pod koniec roku możliwe, że wystartujemy znowu z Ansible. Natomiast jeżeli znasz się na Linuxach, ewentualnie jesteś dobry w urządzeniach sieciowych, to wskakuj w Ansible, nie ma z tym problemu. Natomiast co do tego, że wymagane jest minimum 2 lata doświadczenia i ogłoszeń jest mało, to ja zachęcam zawsze, żeby sprawdzić sobie taką wyszukiwarkę Job Rapido. To jest wyszukiwarka, w której podajemy zagadnienie, które nas interesuje, następnie lokalizacja. Przykładowo zamiast Polska możemy tu wrzucić Warszawa, Warszawa i zobaczyć, ile jest ogłoszeń. Jak widzisz, w tym momencie jest 444 ogłoszenia, przynajmniej w teorii, bo część to jest oczywiście są reklamy. Natomiast na całą Polskę to widziałem, że ich jest naprawdę dużo. Ach, uciążliwy banerek. Jeszcze to zamknijmy. O, 1883 ogłoszenia, zatem mega dużo, mega dużo. Tylko oczywiście warto poszukać tu ogłoszeń, które będą lepsze dla Ciebie, lepiej dostosowane do Twojego doświadczenia. Natomiast jeżeli będzie też w tych wymaganiach troszeczkę więcej niż to, co potrafisz, to też nie ma sensu od razu się zniechęcać. Zawsze warto spróbować, szczególnie że ludzi w IT brakuje i nawet jeżeli brakuje Ci troszeczkę wiedzy, to jest zawsze duża szansa, że jeżeli okażesz się fajnym kandydatem, fajnym gościem, który potrafi się kontaktować, komunikować, potrafi przejść przez tą rozmowę rekrutacyjną, to jest duża szansa, że firma, szczególnie duża, zainwestuje w ciebie i wyda kasę na twoje szkolenie. Zatem jest zawsze szansa na dodatkowy rozwój. Natomiast jeżeli chodzi o tą wyszukiwarkę, adres widzisz w tym miejscu, Job Rapido. Powiem tak, ja swego czasu, to co prawda było dawno temu, ale kiedyś jak szukałem pracy, korzystałem tylko z tej wyszukiwarki. Kiedyś jeszcze nie było tych modnych portali, tak jak teraz.
Oj, nie pamiętam teraz nazw, ale jest jeden taki portal Bulldog, coś takiego i drugi taki portal, ach, nie chcę teraz kombinować na siłę, Jobs for IT, coś takiego. Wiecie, o które portale chodzi, gdzie mamy zawsze widełki, ile można zarobić i tak dalej. I jeżeli ktoś preferuje tamte portale, to jak najbardziej można, ale według mnie to jest, bo nie wiem, może jestem starym dziadem, nie? Ale według mnie to jest mega przystępne, bo mamy tu po prostu wyszukiwarkę, której przeglądamy poszczególne ogłoszenia. Oczywiście minusem jest to, że mamy reklamy, ale jeżeli macie taki skaner w oczach na reklamy i potraficie to sobie od razu wyfiltrować, to nie ma z tym problemu. Zawsze warto poszukać. Swoją drogą też zawsze warto skorzystać i z tej wyszukiwarki, i z tych nowych portali, które w międzyczasie się pojawiły. Możecie napisać w komentarzu, jak się nazywają te portale, bo teraz, jak mówię, co jedno było z psem, drugie coś chyba Jobs IT, Jobs for IT, jakoś tak. Możecie napisać, podrzucić linki w komentarzu. Albo nie, inaczej, możecie napisać, jak się nazywają te portale, bo jak wrzucicie linki w komentarzu, to jest szansa, że zostaną wycięte nie przeze mnie, ale przez portal, na który to wrzucimy. Zatem tak to wygląda. Zachęcam też, jeżeli masz tego typu pytania, bo to jest akurat wycięte z naszej grupy na Facebooku. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej grupy na Facebooku, to zapraszam, blog askomputer.pl /grupa FB. Natomiast jeżeli chodzi o szkolenie, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to w tym momencie trwają zapisy na szkolenie kurs Ansible i automatyzacja. Szkolenie poprowadzone w 100% przeze mnie, 13 modułów. 13 lada chwila się pojawi, dlatego że dodajemy w tym momencie osobny moduł na temat wykorzystania narzędzi AI i ten nowy moduł pojawi się w czerwcu. W tym momencie zapisy trwają w ramach promocji, jest jeszcze 5 dni, zamykamy 31 maja o 21, zatem zapraszam. I tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy temat. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak wygląda rynek pracy, bo być może się nie zgadzacie z tym, co mówię. Ja już uciekam. Dzięki i miłego dnia.